Polacy, tard. Polacy, tard, okej. No niestety nie jest to dobre, że mamy artę. Niepotrzebna trochę jest arta w takiej bitwie. No ale cóż, cóż, co zrobisz, no. Słuchajcie, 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 słuchajcie. To jest bardzo ważne, żeby to zrozumieć. Jeżeli chodzi o urwisko, ważne jest, aby mieć więcej czołgów w miejscu, gdzie jest bitwa, co nie? Z tej strony jest trochę gorzej moim zdaniem. Na samym początku najważniejsze będzie, żebyście kołowcami na samym początku od razu, wiecie, tutaj wbili się jednym i tutaj drugim. Jeden musi tutaj koniecznie to zająć. Tutaj go osłaniajcie jednym medem. Cała reszta jedzie dołem. Niech tutaj tylko ustawi się jeden, dwa siedem siedem, tutaj jeden na G pięć. Cała reszta dołem. Musicie zająć dół, koniecznie wjechać w dół i zająć tutaj te rejony i tutaj. I wszystko trzymać. I trzymać podjazd, żeby nie mogli do was podjechać. Tylko w ten sposób pozwolicie mi jako artylerii pracować i będę obijał te czołgi na środku, jeżeli zagrają środek, co nie? A ten czołg tutaj jest defensywnie ustawiony i trzyma, jakby na niego puszowali, no to zjeżdżasz tutaj nawet w dół, co nie? Pięknie jest kołowiec, osłaniajcie go, osłaniajcie go. Znaczy, no naszego kowca, tak? No dawajcie, dawajcie, dawajcie. Musicie zabić tego kowca, no come on. On... Okej, jest dobrze, jest bardzo dobrze. Jest bardzo dobrze, jest bardzo dobrze, jest bardzo dobrze. Zabijacie to, co jest na dole. Zabijacie dół, nie jedźcie wyżej, nie jedźcie wyżej, nie jedźcie wyżej. Zabijcie dół, nie jedźcie wyżej, zabijcie dół. Zabijcie dół, spokojnie. Po prostu zabijcie dół.
dziewięćset, dziewięćset.
Po prostu zabijcie dół, po prostu zabijcie dół. Wszyscy na dół.
dziewięćset siedem.
Zjedźcie z dołu, zjedźcie z dołu, schowajcie się troszeczkę niżej. I zabijcie wszystkie czołgi na dole. Tym dwa siedem siedem, tym dwa siedem siedem tutaj strzelaj w to. Zabijcie dół, po prostu zabijcie dół, co nie? Nie jedźcie wyżej, nie jedźcie wyżej.
czterysta, sto dwanaście, siedemset pięćdziesiąt,
tysiąc czterysta, dziewięćset,
pięćset sześćdziesiąt, pięćset sześćdziesiąt, dwieście.
trzysta u góry macie.
Skończę sto czterdzieści.
Nice.
Tym dwa siedem siedem dojedź, tym dwa siedem siedem dojedź. Chyba że nie masz życia.
Ja nie tylko mimie, bo ja jestem na...
Ile masz życia?
siedem się po mnie udało.
Niepokonany, jedź, jedź, niepokonany, jedź, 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 jedź. O, sześć tysięcy przewagi. Trzy wysadzenia.
Trzy wysadzenia aż były?
Nie, trzy, trzy wysadzenia są potrzebne, żeby wyrównać H P.
Aha.
Wysadzone kolejne.
Wysadzenie.
Wysadzenie! Kurna shit, ale to nie... Pomyliłeś się, stary, to nie w tą stronę, kurna. Mieli nasi.
Najlepszy na koniec
Arta.
Po baboka teraz.
A,
no, to co tygryski lubią najbardziej.
Jest, dobra.
O, dospotowałam.
No co we mnie?
Chyba trzy centrale, trzy centrale chyba w tej bitwie miałem.
Trzy strzały i trzy centrale.
Czyli multi musisz częściej grać artę.
A pewnie albo tu. I teraz tak, co zrobimy my? My zrobimy coś takiego, że puszniemy wszystkie ciężkie z T D kami środkiem, odważnie. I medy pojadą tutaj, tylko jeden med na B jeden, tylko jeden. Cała re- a kołowce jeden tu, jeden tu, odważne, mocne, mocne szturm kołowcami, bardzo mocne. Tutaj jeden i tu jeden, ten stąd potem jedzie tu od razu, żeby zobaczyć ewentualny push jedynką. Ale tutaj, uwaga, tu po otwarciu idziesz od razu tutaj, cyk, podświetlasz mi to. Bardzo ważne, my ciężkimi dojeżdżamy dotąd, medy dojeżdżają dotąd i tutaj walczą z tym ewentualnie, ale nie zbierają od tego, ponieważ tu jest bunkier. I ten bunkier ma... Okej.
No kurde.
Okej, jest bardzo dobrze. Słuchajcie, jest bardzo, słuchajcie, pali się w umie, no to jest, no przykre.
Oj, oj, oj.
Zabijamy to, zabijamy to. To do, dojeżdżamy tutaj, uwaga, dojeżdżamy tu, zabijamy te ciężkie. Wszyscy, wszystkie medy, nie bać się, okej? Nie bać się medami. Zabijamy te ciężkie, zabijamy te ciężkie. Jedźcie do budynków, jedźcie do budynków, zabijamy te ciężkie, zabijamy to wszystko. Wszystko ginie. Jest kołowiec, pięknie wyjechał jak bot. Zabijamy te ciężkie, zabijamy, zabijamy, nie bać się, nie, a tylko się nie bójcie, nie bójcie się, nie, nie, nie zjeżdżamy, strzelamy, tylko strzelamy, tylko strzelamy, tylko strzelamy. Nie, P G, nie blokuj Tylko strzelamy, tylko strzelamy, nie wyjeżdżajcie tam, nie zjeżdżajcie w dół.
siedem na boku, dwa siedem siedem.
tysiąc trzysta.
Tylko strzelamy, tylko strzelamy. Ej, y, tym kołowcem zajmij to dziewięćset siedem, tym kołowcem zajmij to dziewięćset siedem.
Nalot K D.
Jedynką jadą.
Słaby. O, Arta K D jest tutaj.
Weźcie, weź tym dwa sześć zero i dwa siedem siedem pojedź po to dziewięćset siedem ich. Widzisz to dziewięćset siedem, co jest tam na wrogu? Pojedź po nie. Tym kołowcem walcz z tym dziewięćset siedem.
pięć sekund kończy Chiefa.
Dobra, ja pojadę po dziewięćset siedem.
No jedź po dziewięćset siedem.
Dwa Chiefy na dobicie.
No,
Ja już jadę.
Tym sto czterdzieści się trzymaj. Tym sto czterdzieści jakbyś nie mógł, to uciekaj, co nie? Na A trzy. Na A trzy. Widzisz A trzy?
Tak, tak. Kończy to ktoś to siedemdziesiąt dwa?
Arta K D.
Arta K D.
Tak, Arta K D. Tym kołowcem y, będziesz musiał pojechać tutaj, żeby tą Artę wykryć. Ale najpierw zabij dziewięćset siedem, co nie? Z tymi...
Okej,
okay, tu są ciężkie. Musimy te ciężkie przysnajpić. Snajpcie w te ciężkie. Snajpcie w te ciężkie. Stąd medami i ciężkimi snajpcie w te ciężkie.
Gąska ma dwa siedem siedem.
I, i, Jasiek bardzo ładnie. Tutaj w dół, tu Jasiek w dół. Bardzo ładnie. Jasiek Jasiek.
dwa siedem siedem na traka.
S T R V jest obok sto czterdzieści.
Okej. Oni się tam wykrwawili trochę.
Arta K D. S T V K D.
Jebać Artę. Znaczy... Y...
Jest Arta.
O!
Skończ Jasiek.
Dzięki.
Przepraszam, wymsknęło mi się.
S T R V. S T R V tutaj.
Weczek zaczekaj.
S T R V.
Arta.
O, kto mnie popycha?
Sorry, sorry.
Dobra, dawaj teraz.
No co za dziad.
Odbiłeś się od streeta?
Pokczam.
Rokusz, jak mogłeś?
Pokczam, widzowie!
Co ja zrobiłem? Nic nie zrobiłem.
Odbiłeś się od streeta.
No bo był bokiem i jak już pestka leciała, to się obrócił do przodu.
To tak działa. To nie, to nie jest jak na krzyżówce. Dobra. Y, po pierwsze, nie jedziemy tutaj. Nie jedziemy. To co robimy to mamy czołgi tutaj ustawione defensywnie, tutaj czołgi mamy defensywnie ustawione, tutaj czołgi defensywnie ustawione i po prostu powolutku, powolutku zdobywamy przewagę masą, mamy więcej życia i mamy tą artę, mam nadzieję, że dwa kowce się też wykażą. Jeden kowiec tutaj na początek, jeden kowiec tutaj na samym początku, zobacz tutaj na wodzie sobie ustaw się i kontroluj tą sytuację tutaj całą, żebyśmy wiedzieli, co się dzieje. Tutaj nie musi na razie nikt stać, ale żeby tutaj były czołgi mocno porozstawiane, tutaj musi być porozstawiani, tutaj jakiś czołg na snajpę. Ważne, żeby tutaj były raczej ciężkie, co nie? Tutaj ciężkie, medy bardziej z tyłu. Tutaj jak jeździcie medami, no to nie jest tak dobrze. Bardziej z tyłu medami, żeby ciężkie były na przodzie, co nie? Ciężkie na przodzie. Jest E B R, mocno, mocno, mocno E B R. Tutaj dlatego chciałem, żeby ktoś snajpił, bo nikt do niego nie strzelił.
Budynek uderzył.
Okej, jest C S, jadą, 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 jadą. Michu, nie, Michu, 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 Michu. Ty nie możesz zbierać, co nie? Nie miałeś... Zbyt łatwo, zbyt łatwo jest tam pojechać. Nie miałeś nawet Ebra, żeby cię trafił. Nie powinieneś zebrać. Jest, jest met, jest dziewięćset siedem.
Arta K D.
Ej, ale stary, ty, ty, ty nic nie widzisz. Musicie tutaj zostać, dobrze. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Stary, ale to znaczy, że jeżeli ty nie widzisz tutaj pushu...
Będzie wszystko chyba.
No. Y, musicie tutaj cofnąć stąd i tutaj podjechać. Musicie podjechać tutaj. Mamy dobre czołgi tutaj, tylko wróćcie, wróćcie. Niech tu zostanie, niech zostanie tutaj dwóch, reszta tutaj. Reszta tutaj. Bronimy bazę, bronimy bazy. E B R-a trzeba zabić tego. Oj, powiem ci, Fumi, że zagrałeś na jedynkę, na dziesięć.
No, za kamieniem byli, nie widziałem.
No ale no wiesz, ja tylko po to ci ustawiłem, żebyś ty widział to wszystko, a ty dokładnie tego nie zrobiłeś. Tutaj nalot rzuć, rzuć to nalot.
Ale na, nalot K D.
A czemu na... Rzuć nalot na, na nich tutaj. Ej, weźmy to, pusznijmy! Pusznijmy te czołgi, co są tutaj! To, to, to ich jest tutaj mniej, oni mają czołgi z tyłu! Widzicie, gdzie ja jestem? Halo, widzicie, ja jestem tutaj! Pusznijcie te czołgi! Tylko od prawej strony! Wojaczek, Kuba, Strongland, a ty niepokonany i do, Rokusz do tyłu! Niepokonany Rokusz, ty do tyłu, wy do tyłu, wy do tyłu, bo oni tutaj wyjadą! Oni na nas wyjadą! Wojaczek do tyłu! Wojaczek do tyłu! Wy do tyłu! Zobaczcie, oni na nas wyjadą! Oni na nas wyjadą! My ich otoczymy od prawej strony!
Jedziemy, jedziemy, bo
Niepokonany, niepokonany do tyłu! Stronghand, poczekaj, Stronghand, poczekaj, poczekaj, Stronghand! Wyjechałeś bez wsparcia!
Arta K D.
Wy dojedźcie dwójką, ty kapuj, kapuj, kapuj bazę, kapuj, kapuj bazę!
Jedziemy, jedziemy.
Stronghand, cofnij! Pojechałeś bez wsparcia sam.
Multi, ja tutaj klepię te czołgi, bo mam za darmo.
Pusznijmy te tu, pusznijmy te tutaj. Kuba, Kurant jedź, niepokonany jedź.
Kurant jedź, jedź,
Kurant jedź, niepokonany jedź.
Od prawej strony niepokonany, od prawej strony. Okej, uspokójcie, niepokonany, uważaj, bo ich jest dużo. Uspokójcie, uspokójcie. E, kto ma życie? Rokusz jedź, dobra. Pik, P G jedź, Krystek Krystek P G jedźcie.
Na dobicie.
Krystek P G jedźcie.
Jedziemy, jedziemy.
Art, Arta tu stoi, czemu ona strzela w ogóle do mnie jeszcze?
Zabij Artę kołowcem, zabij Artę kołowcem. Zabij Artę kołowcem, nie kapuj.
Z kołowcem.
Wojaczek nie gin, wojaczek nie gin.
No, dobra.
Szanuj, szanuj czołg, szanuj czołg. Ja też szanuję. Kurant nie gin. Kurant za mocno. No, za mocno. Ej, Arta strzeliła. Musimy tą Artę zabić, no.
No już, już kończę.
dwa siedem siedem na dobicie.
Teraz dobiję.
Dobra, dobijam.
No tutaj tak jak powiedziałem. <clears throat> Moim zdaniem, jeżeli ustawiam czołg, żeby kontrolować push i czołg pojawia się na tobie, no to jest... To chyba oczywiste. Na samym początku.
Środkiem?
Tak, środkiem na pały, jolo! Z artylerią w składzie, wiadomo. <laughs> Arta przodem. Na samym początku tutaj jedziecie w trzy kołowce i puszujecie ich jednego albo dwa. Jeden jedzie na górę. Cała reszta praktycznie tak. Tutaj ciężkie wszystkie. Tutaj jeden med na siedem, jeden Leopard na C trzy, C pięć, reszta medów snajpi z kap.
Rozwalcie dom.
Także wszyscy powinni... I ten med, który snajpi z kapa, jeden stąd z, z kamieniem, drugi może być za tym kamieniem na dwa. I tutaj masz widzieć to. Musisz widzieć.
Dobra, ja wjeżdżam na górę.
We trzech, a ja pojadę na, na górę, bo ja mam naloty.
Ej, to Rokusz jedzie na górę, reszta tutaj. Agresywnie, okay, okay. Agresywnie. Tym leopardem stąd snipe. Okej, snajpa, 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 snajpa. Zostańcie tutaj, zostańcie tutaj, ustawcie się na snajpę. Słyszycie? Ustawcie na snajpę, ustawcie się na snajpę. Dobra, tu są y, medy. Y, wróćcie tymi ciężkimi i pusznijcie to, szybko, pusznijcie to ciężkimi. Pusznijcie to ciężkimi. Spieszcie się ciężkimi i pusznijcie to. Tylko poczekajcie medami na ciężkie. Pusznijcie w te C S-y, olejcie to, olejcie to, olejcie kołowcami, naszymi uciekajcie. Naszymi kołowcami uciekajcie. Naszymi kołowcami uciekajcie. Uciekajcie.
To oni nas puszują.
No dobrze, no dobrze, dobrze. Za... Nie! Słuchajcie, musicie zostać... Przepraszam, zmiana planów. E, musicie teraz ustawić się tutaj na przyjęcie. Ustawcie się na przyjęcie ciężkimi. Ustawcie się tutaj na przyjęcie, ustawcie tutaj na przyjęcie, tutaj ciężkimi, tutaj ciężkimi, tutaj na tych górkach szybko. Medami, medami, yy, przygotujcie się tutaj, żeby na razie podświetlać to. Kuba, czemu masz czterysta życia?
Pena od arty.
Oj.
Oj. Oj. Oj, my friend, oj, my friend.
Smutno. Nie gin, nie gincie kołowcami.
Coś tam siadło.
no, te medy strzelają mnie.
Ej, ej! dwa siedem siedem, dwa siedem siedem zabicie. Ciężkie nasze.
Czemu my tu tylko jesteśmy w dwa hateki?
Kurwa, sorry.
Ej.
Jadę.
Tu wszystkie hateki miały być.
Dobra.
Ej, tym dwa siedem siedem ty powinieneś być tu. Tym dwa siedem siedem tu.
A, dobra.
Marta, ty powinieneś być tu.
Nie, ja umieram. Ja umieram, bo mają snajpę na mnie ze środka.
Ej!
Której nikt nie świeci.
Wy ciężkimi jesteście źle ustawieni. Tymi medami odważniej. Tym medem odważniej, odważniej. Tym medem odważniej, strasz te medy.
E,
Tym medem tu. Tym medem tu. Strasz te medy. Strasz te medy. Po co ty tutaj jesteś, jak ty nie strzelasz w to?
Strzelam.
No to czemu oni
Ej, te trzy kołowce, Wumi, Rokusz, weźmy tego obiekta we dwóch zróbmy, we trzech.
Wumin już hapeków nie ma.
No, par na środku.
sto czterdzieści open.
Ale ty nie wyjeżdżaj na te medy, wojaczek, tylko nie wyjeźdź na nie.
Nie, nie, spokojnie.
Przeciw.
Ja muraka mam.
Panter, jak ty dedłeś? A ty mi pomożesz na sto czterdzieści?
Cichy przestrzelił.
Nie bardzo.
Nie no, już jest R I P.
Już jest R I P. Trzy razy H P.
Przynajmniej sobie pogramy więcej.
To było szybkie.
Za prawie tysiąc dwieście od arty.
No. Nie jest dobrze, to jest za tysiąc dwieście od arty na pewno Leopardem. Na pewno można wyobrazić sobie piękniejszy scenariusz dla Leoparda.
I widzisz, S T R V by ci zrobił robotę.
Co?
S T R V by ci zrobił robotę w lesie.
No, to by nie zmieniło bitwy. Na pewno. Musiałbyś zrobić osiem tysięcy, jest osiem tysięcy w plecy, także to nie zmieniło.
Nie da, da radę zrobić.
No i da radę zrobić, ale raczej byś nie zrobił osiem tysięcy w tej bitwie akurat. Byli przygotowani, tak? Taktyka jest bardzo podobna, tylko teraz jeden kołowiec tutaj, środek, jeden kołowiec tutaj, nie zbiera pocisku, bo tylko idziesz tutaj górą i uciekasz od razu pod nasze. Tutaj więcej czołgów musi być na obronę ustawione. Za, za, za dużo pojechało tutaj, tutaj niech będą przynajmniej dwa czołgi ustawione, dwa czołgi.
Jezus.
Jeden, jeden czołg na pewno na C osiem, jeden czołg na A siedem, no może tu reszta być tutaj.
Pozostaje super koniec.
Medami na pewno bądź bardziej z tyłu, medami bardziej z tyłu. Okej, tu jest środek. Mimo wszystko wygląda to jak linia jeden, wygląda to. Jest kowiec. Michu, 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 błąd, Michu, błąd. Nie możesz tu być, nikt ci nie osłania. Michu, ty tu nie możesz być, ty już możesz...
Już się ulewają po niego.
No już.
Medami.
Nie wiem, ja nie wiem jak my cię mamy teraz osłaniać, stary. Czekaj.
No. Nie możesz tu zjechać. Tylko tu możesz jeździć. Ej, kowiec.
Znaczy, pokazałeś na środek.
No tak, ale zjechałeś! Po co zjechałeś na dół?
Nie jedź tym dwa siedem siedem tam, daj im tu wjechać.
Tak, tak, tak. Chodzi o to, żebyś tu jeździł, co nie? Tu. W środku, a my cię nie możemy osłaniać w dole.
Pod mostem nigdy nie przejeżdża się.
No właśnie. Okej, oni puszują. Przygotować się, przygotować się, to jest push. Przygotować się tutaj. Bądźcie gotowi. Okopani, źle stoisz na pewno. dwa siedem siedem chyba. Niepokonany. Dla mnie nie, pozycja niekomfortowa. Dla mnie niekomfortowa pozycja. Zniszczą ci budynek, zostanie z prawej strony pociski, będziesz płakał. To nie jest dobra pozycja. Bądźcie gotowi. Kranwagn, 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 tysiąc sto. Benitez mierz, Benitez mierz. Krana kończymy, kopca kończymy. Bardzo ładnie. Medy snajpią, medy snajpią. Ej, P G, czemu się nie przykleiłeś? P G, P G, czemu nie jesteś przyklejony?
Nie no, bo na początku ten nalot i tak dalej.
Ale ty powinieneś być przyklejony do górki. Ej, medy do mnie strzelają z tyłu! Wojaczek, Panter do przodu, medy nas otoczyły już! Czemu wy stoicie? Macie medy przed sobą, puśnijcie te medy! Czy na co wy czekacie? Ej, wy stąd zjedźcie! Na co wy czekacie? Przecież macie medy przed sobą! Przecież jak macie medy przed twarzą, jest was tylu!
dziewięćset siedem, trzysta H P.
Do przodu, od razu ruszać, na co wy czekacie? No stary, no nie widzisz, że masz przed sobą medy, które strzelają do twoich sojuszników? Taranujcie te medy, szybko!
Chieftain na dobicie.
Niepokonany, odważniej, niepokonany, odważniej, bo zaraz nas otoczą. Nie, odważniej, odważniej, niepokonany. Be Benitez lewa. Niepokonany, teraz już nie wierzę, bo Benitez jest sam. Nie, Benitez cię olał, niepokonany, teraz już nie puszuj, teraz już nie puszuj. Wumi, już dojeżdżaj, do, dojeżdżaj, pomagaj tam. Od lewej strony, od lewej strony, Wumi, od lewej strony bardziej. Żebyś nie zebrał tej sto czterdzieści. Nie, nie, nie zbieraj teraz, nie zbieraj, uważaj, bo będą do ciebie strzelać. Uciekaj na dystans, no. Stronghand, do przodu, do przodu, do przodu. Kurant, nie, nie gin, kurant, nie gin, teraz możesz łatwo zginąć. Schowaj się za jakiś budynek, bo zaraz się E B R skończy z Leopardem. Na spokojnie, Stronghand powoli, powoli, Panter powoli. Stronghand, wychyl wieżyczkę i pompuj. Wychyl wieżyczkę i pompuj, no i dawaj. I, i bardzo ładnie. I Panter, pomagaj mu. Panter, pomagaj, Panter, pomagaj. Możecie wyjechać na niego w dwójkę, jest was dwóch, zobaczcie. Jesteście w dwójkę, śmiało. Jak jesteście w dwójkę, no to wyjeżdżacie. Pocze- musiałeś poczekać, Panter, na Stronghanda, wy razem wyjeżdżacie w dwójkę. I teraz pomagacie Kubie. No kurde, no. Okej.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Robimy to samo?
Jaka taktyka?
Taktyka jest taka, że na samym początku y, jedziemy odważnie tutaj i tutaj. Y, na bazie niech zostaną dwa medy znowu, tylko żeby dobrze widziały dojazd, a cała reszta góra. Kołowce identycznie, trzy środek, jeden, a dziewięć zero.
Ja sobie jadę na
Gdzie mamy stać tymi medami?
No, czy medami bardziej kierujcie się na górkę. Ciężkimi na razie tutaj jedziemy.
Nie, bo dwa medy miały zostać na...
No to jeden tu, jeden tu. No to, no to jeden za kamieniem, jeden za kamieniem.
Dobra.
C S by było lepiej, żeby jechał na heala.
No wiadomo, że C S na chwilę.
Tak, drugiego
Okej, są, są kołowce, osłaniamy je, osłaniamy nasze kołowce, osłaniamy nasze kołowce. Osłaniamy naszych, osłaniamy naszych.
Kołowiec się rozbił.
Wow! To se pograł.
C S tam wjeżdża?
C S-ami snajpcie, C S-ami snajpcie, C S-ami snajpcie w to. Snajpcie w ich, ich light i tak dalej. Krystek, uwaga na mnie, uważaj na mnie, tutaj jestem.
Uważam, uważam.
C S jedzie.
Jedźcie naszymi na górkę, jedźcie naszymi na górkę. E, dobra, oni jadą na górkę też. C S-em stąd jedź na górkę. Jedź C S-em na górkę szybko. E, tym S T B weź jedź na górkę.
Traka ma C S.
Jedź S T B na górkę, jedź S T B na górkę, jedź S T B na górkę.
Nalot ich trochę poobija już.
Arta K D.
Pojechać w tą stronę jakoś?
Ustawcie się tutaj dobrze na A dziewięć, ustawcie się na A dziewięć, dobrze się okopcie na A dziewięć. Okopać się musicie na A dziewięć, słyszycie? Tymi kołowcami na górę! Kołowc, tym kołowcem na górę, tymi kołowcami na górę. Wszystkie kołowce na górę, wszystko, wszystko na górę. Wszystko potrzebujemy na górze. Przygotujcie się tutaj, przygotujcie tutaj, dobre pozycje zajmijcie. Przygotujcie dobre pozycje.
Ej, C S i S T B, jak coś to mieliście pięć minut temu zacząć rotować Na górę.
Roku się zbieraj. Na górę! Ty! Czemu ty nie słuchasz? Sławki! Sławki!
Ja przepraszam, myślałem, że tylko C S miał jechać.
Powiedziałem obaj.
Ja zrozumiałem, że tylko S T B.
Ej, ale to można luźno późno, czy ich tu jest mniej.
C S jest snajpią stąd.
Jest mniej, tylko...
C S właściwie.
Ej, do mnie strzelają z górki!
Ale nalot K D, nalot K D.
Ej, ale oni was puszują, a was jest więcej! Wy musicie tam odważniej grać! Yy,
Dawajcie to dwa siedem siedem na dole. Dobra.
Marta, musisz tam działać.
Arta K D.
No chodźcie.
dwa siedem siedem siedemset H P.
Jednym kołowcem wróć tutaj bazę broń. Broń bazy może być push na kapę.
Dobra.
Tak, E B R jest pod naszym kapem, jest E B R przy naszym kapie. E B R przy naszym kapie tutaj.
Tylko tysiąc tutaj.
Kapują bazę naszą, tak. E B R wróć na bazę tym i tym. Wróćcie na bazę Ebrami. Wróćcie na...
Mam cztery H P, więc...
Dobrze.
Wracam.
trzysta H P dwieście siedemdziesiąt siedem, trzysta H P dwieście siedemdziesiąt siedem.
A C S M pięćset, to może też wrócę, co?
Wróćcie Ebrami na naszą bazę. Ebry na naszą bazę, Ebry na naszą bazę, ej! Wumi spotnij, Wumi spotnij.
tysiąc H P Chieftain.
Ebrami wracać wszystkie na naszą bazę, słyszycie?
Jedziemy.
Może C S M też?
Dobijam dwieście siedemdziesiąt siedem.
Ej, Wumi, wyjedź, no Wumi, no zbij bazę, no co ty? Na co czekasz? Wumi! Szybko!
Tak, tak,
Zbiłem.
Też.
Na co ty, Wumi, czekasz, jak masz cztery sekundy?
Co strzeliłeś, multi?
No ładowałem.
Wszystko.
Ebra dziewięćset trzydzieści jeden zbity.
Ebro, Ebrowi pomogę, bo się wywalił.
Dobra, tego drugiego.
No, dzięki.
Okej.
Po art teraz.
Okej.
Wyścig po art.
Przebrzydły babok.
No nie! Kurna. Co za...
Kółko.
A, nie bawię się tak.
Popijmy go?
Co krytyczność?
U. Znaczy... No.
No i pokczamp.
No i git.
No i ładnie.
Dzięki za grę, na razie.
Dziękuję bardzo, super. Bardzo fajne natarcie, gratulu- gratulacje. Super, że wygraliśmy. Bardzo, bardzo dziękuję.
Dzięki, Dzięki.
Bardzo dobrze graliście. Naprawdę kawał dobrej roboty.
Dzięki, dzięki. Również dziękuję za grę.